No przecież wiedziałeś, że o to chodzi. Też nie lubiłem czytać, jak byłem w podstawówce, gimnazjum, technikum. Dopiero zacząłem lubić czytać jakoś jak miałem dwadzieścia jeden lat. I nie mówię od razu, że masz czytać jedną książkę na miesiąc, jedną książkę na pół roku. Przeczytaj jedną stronę, a nawet jak nie jedną stronę, to przeczytaj jedno zdanie chociaż. Dlaczego? Dlatego, że w rzeczywistości posługujesz się bardzo małą ilością słów, przez co możesz też często wykorzystywać jakieś przekleństwa jako przecinki. No i to słychać. To słychać, jeżeli nie znasz wystarczająco właśnie dużej ilości słów. Przez to jest ci ciężej też się wypowiadać, bo brakuje ci pewnych słów. Pewnie też miałeś kilka razy takie sytuacje, że chcesz coś powiedzieć, ale brakuje ci słowa. No właśnie dlatego, że prawdopodobnie nie czytasz. Ale to też nie muszą być książki, to mogą być jakieś artykuły w internecie, po prostu tekst. I to tyle na dziś. Także weź byle co, byle jaki artykuł, może najlepiej coś, co cię interesuje i zacznij o tym czytać. Patrz, jak są słowa napisane, albo puść sobie jakiegoś audiobooka nawet, jak będziesz jechać samochodem. To powinno pomóc. Do jutra.